Cześć wszystkim. Dzisiaj jesteśmy na kamieniołomie takiego wapienia i szukamy skamielin. Jakieś tam liliowce, jakieś muszelki. Patrzymy, co ciekawego nam tutaj dzisiaj wyjdzie. Tutaj widzimy znalezisko Sebastiana. Fajnie wyeksponowane belemity wychodzące ze skałki. Dość duży kawałek. Dla porównania moja noga. <laughs> Super. Tutaj Radek wyciągnął kawałek warstwy. Mamy jakąś dziwną tutaj w tym miejscu gwiazdę. Trzeba będzie się temu przyjrzeć dokładniej. No bo ciekawostka jest, nie?
No jest. <laughs>
Wygląda no gwiazdka, po prostu pięcioramienna gwiazdka.
A cała warstwa jest ogólnie i wapienna, i skrzemieniała, i dlatego...
Jak ja patrzyłem odgłosy, usłyszałem,
Tutaj trafiła się geodka kalcytowa najprawdopodobniej. Są bardzo ładnie wykształcone w niej
Ja tu jakby to obszedł tak dokładnie, nie?
kryształy.
Ile tu rzeczy, ja pierdolę.
O, przez kamerę no niestety nie widać to tak dobrze jak na żywo, bo jest dość mała, ale mimo wszystko z tego miejsca jest to ewenement. Jest jedna część, za chwilkę pokażę drugą. Druga jest trochę większa,
Jakaś większa zawartość żelaza by była w tym.
ale pięknie wygląda. Oczywiście wraca do domciu. Tutaj widzimy drugą część tej geodki, którą przed chwilą pokazałem. Kolorystycznie i w ogóle według kształtu, no to jest petarda. Nigdy w tym miejscu nie udało się znaleźć aż tak dużej geodki. Super, bardzo ładnie to wygląda. Znalezisko Adama. Skupienie muszelek. Na niektórych nawet fajnie jeszcze warstwy widać. No tutaj była jakaś taka zawinięta. O, tutaj widzimy warstewki.
To jest jakieś glony, to masz to samo.
No, okaz taki do dopracowania. Być może udałoby się wyciągnąć więcej z tej kolonii,
Taka malutka i takie.
wydłubując tą rozwarstwioną warstwę jeszcze wapienia. Bardzo fajne znalezisko. Super.
Najlepsza znajdka chyba.
Tutaj mamy muszlę Sebastiana. Jest jeszcze schowana pod wapieniem. Można ją jeszcze delikatnie oczyścić, odzyskać. Na pewno będzie większa. Bardzo fajnie wygląda. Super znajdka. Tutaj jeszcze znajdka Sebastiana. Cały wapień muszlowy. No, taka malutka z 60 kg waży. Tutaj radka znajdki.
No jakieś jeszcze coś.
Jakieś geodki, nie geodki.
No coś tam jest.
Parę liliowców, parę łodyg liliowców. Zbieramy się stąd, idziemy w inne miejsce. Tym razem poszukać agatów. O, czekaj, przytrzymaj go. Fajny kryształek. Super. Ok, lecimy dalej. Tak, trafiliśmy na pole. Tam Sebastian zbiera. Ja już tutaj też troszeczkę wygrzebałem reklamówkę. No to mi tak ciężko tutaj pokazać. No ale mam tutaj w sumie 8 takich większych sztuk agatów. A chodzimy po takim polu tutaj. Są truskawki, ale między truskawkami zdarzają się takie warstwy bez warstwy z gołą ziemią. No i oczywiście kamulce. Kamulce, kamulce, jeszcze raz kamulce. A między kamieniami agaty. I szukamy dalej. Tak, chodzimy po takich rządkach i tutaj trafiają się takie okazy. To jest jaspis z agatem. Dość duży, do porównania moja noga. Numer buta 46. Tam gdzieś daleko Sebastian zbiera. Bardzo fajne pole. Jest wszystko na wierzchu między rządkami truskawek.
I efekty też są. Także tylko szukać. Tak, z pola trafiliśmy znowu do garażu Sebastiana. Zaczęło się robić dość ciemno, więc postanowiliśmy jeszcze zobaczyć Sebastiana świeżaki. Za chwilę popatrzymy, co tam nowego przybyło.
Tak wygląda.
No.
Ja na początku, jak nie zmoczony, myślałem, że to krzemień jest, kurde.
No, z tej strony faktycznie krzemień trochę, ale tutaj
No, a to agat.
Powiedziałbyś, że to jest agat?
Nie?
Jedynie struktura dziwna.
agacior.
No właśnie.
I tylko po to go wziąłem, kurwa.
Jaka geodka tu jest.
A z zewnątrz w życiu, tylko no.
Daj jedną sztukę. O, dam radę.
Z zewnątrz w życiu, nie? Że to jest agat, nie powiedziałbym.
No ale ten jest idealny, ty.
Piękny jest.
No.
Nic nie łupany, nie?
No, nic. Zobacz, następny.
Nic nie złamany jest. O. Jeszcze gotka po środku. Masakra.
Jakie świeżaczki.
A z drugiej strony brzydal.
No, z drugiej strony tragedia, nie?
Zobacz, tak jest. Widzisz, o tej szczelinówce mówi.
Oho, o ja pierniczę.
Super. Nowe znajdźki Sebastiana.
Nie wiem, czego nie będę obrażał.
Dookoła?
Patrz, pasiasta w środku jak galaktyka, kurwa. Krzemień.
Krzemień, no, ale...
No a to, co mi pokazywałeś tutaj, nie?
Tak.
No to dziwny krzemień. Z tej strony pasiak. A wewnątrz jest czarny. Tylko delikatne paski.
Taki fiolet to już.
No.
To też chyba drewno, nie?
Drewno.
Drewno.
Nie wiem, gdzie tam to.
Tu coś jest? Nie, to nie.
Ach.
Tutaj tylko fragment geodki się trafił na polu.
A to też taki ametystowy trochę jest.
To są jakieś.
Z tym, że tutaj te tematy agatowe też są. No, tutaj to dokładnie. Też.
Chalcedon ametystowy.
Chyba, że już go widziałem.
Taki malutki
O kurczę.
I tu jeszcze lamparci.
czarny agacik.
Aha. Jaspis na lamparcie i agat na wierzchu.
Niezłe zestawienie, przepuśćmy dalej.
Dlatego jaspisa czasami też zbieram.
O, dobra.
Tu coś będzie w środku.
No to na pewno.
Szpilaki znowu.
To na pewno będzie w środku.
Garażowy.
Migdał. Ale łupnięty już zdrowo. Tam coś właśnie fioletowego widziałem.
Nie, to
No to będzie
to drewienko.
I z agatem.
Aha, jest. To?
To jest druga połówka od tego, co robię.
Jakby co?
Ten to jest petarda naprawdę.
O, tak.
Też będzie coś.
No, tu tego trzeba ciąć.
No. Klaśnięcie. Jest agacior.
Tak, szczoteczkę.
Albo taki kalcedon, wręcz przejrzysty.
Drewno.
No, do okienka.
Znaczy to jest agat ogólnie, nie?
To jak puczki, nie?
Tak.
Niebieskie się.
Oj tak. Oj tak. Puczkowski.
No, to też jest fajne.
Aha.
To też.
Potoczaki.
Patrz, ja mówiłem, żeby tych białych nie... Dobra, do wody.
No dobra, nic się nie stało, do wody.
To będzie widoczny.
Nie ma sensu.
I tutaj jeszcze szczotka zjechana, ale coś tam jeszcze widać.
No taki znalazłem, taki żółtawo-pomarańczowy dzisiaj. Później zobaczysz, jest mocno przezroczysty. Patrzyłem pod słońce, jest nieźle.
Tu coś jest.
Bardzo fajne.
Tu ma fajne te. Tak, mszysty prawie.
Ale jest. Jak był agatem, to i tak, i tak bym przeciął. <laughs> Po prostu.
Zobaczyć, co w środku. Co ty masz takie?
Trzymaj.
A, aha.
Idę odebrać.
Tutaj to jest agacior. Konkretna petarda.
No.
Po przecięciu się okaże. Ależ masz tu tych zbiorów tutaj. Jest.
Czekaj, nie wiem, gdzie mam ten mszysty.
Całe mnóstwo. Mnóstwo dużo.
Mamy agat mszysty.
O, Radkowi by się spodobał. Też.
Fajnie głębiej widać.
Ja pierdzielę. No. <laughs> Takie agaciory polne, że petardy.
Ten faktycznie przy świetle dziennym byłby lepiej widoczny. Ale mimo wszystko, kurde.
Wtedy widać tą głębię, nie?
Tak.
Nie wiem, też żeście widzieli już to?
Też niezły jest. No, tu też jest agat.
Powiem ci, że tego to nawet nie wiem, jak obrobić.
No, najlepiej bębnować.
Chyba bębnować, no.
No bo on to praktycznie gotowy jest, tylko wypolerować, nie?
No z każdej...
No.
Tak, z każdej strony jest <laughs> no petarda, nie?
No, rysunek ma na zewnątrz już, nie?
Sobie tu też pomógł.
Aha, dobra.
Z osadówka. No, no.
<laughs>
<laughs>
No, chować, chować.
To też ładny tylko fragment, nie?
O, ale jaki kolor. Nietypowy, taki żółty.
Wybębnować.
Jak Paraiba. Nie, no taki idealny kwadrat.
No, jest piękny. Do kieszeni.
Czekaj, tam... <laughs>
<laughs> No.
Zaraz wrócę. Tu taka szczelinówka jakaś.
A no? Dlatego trzeba chlastać.
Tak, i możemy go przeciąć.
Tak, jak Sebastian będzie chciał.
No to jak będzie chciał, oczywiście.
Nie? To jest zgruchotany zlało go na nowo.
Tak. Tak. Czyli druga generacja, ale czarny.
On wygląda jak lidyt.
Nie mów słowa czarny przypadek.
Nie mów tego.
On nie był czarnym, nie...
Ujoj.
Tylko w słońcu, nie? W słońcu to widać to tak.
A coś podobnego właśnie dzisiaj znalazłem.
Ładna mielonka.
Ale tam wyczyszczone.
Do przecięcia.
Mhm.
Tak.
Krzemień.
No, serio. No.
Pasiasty.
Nie pasiasty, tam coś jest ze skamieniałe.
Czyli to są te linie, nie? To jest tak jak w pasiakach?
Nie, to nie było jakieś żyjątko?
Nie.
Na pewno?
Na pewno. Bo ten pasiak się zaczął robić.
Dymne.
No, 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 widać, widać.
Kryształy.
To się ten. Tak na dwie strony się rozchodzi ten.
Tak, szczotka się tutaj tworzyła.
No.
Ale ogólnie to jest... A nie, bo to jest fragment szczotki, dobra, chciałem powiedzieć, że z agatem.
Tak, to jest wszystko, że to jest już ten, nie?
No, cięty też byłby dobry.
Tam mamy tam w skrzynkach takie ametysty właśnie, kuleczki.
<laughs> O.
Tylko bębniarkę trzeba. Albo gdzieś zawieźć.
Ale piękny ma rysunek.
Drewienko.
Elegancko, swoje widać wszystko.
Można poprawić, ale...
No ostatnio też jeden polar miałem, co też musiałbym poprawić, ale już zostawię.
Oj, przepraszam, oglądaj, bo już cię, już kurwa wydzierę. Jaspis.
No tutaj po polerce.
Niezły. Ale takie kurde potężne kamole.
Płuca palacza. Mm.
Uuu.
Ciekawe kuleczki, nie? On już z zewnątrz wygląda fajnie.
I to jest jak perlisty. Powiem szczerze.
Nie ma, aha.
Śląsk.
Nie, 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 podrzuciłeś, podrzuciłeś.
Nie, z giełdy przywiozłem.
Ale, aha, ale one zasadniczo nie występują, rozumiem, tak?
No.
<clears throat> Nie.
Zasadniczo.
Zasadniczo to takich perlistych w Polsce nie ma.
Nie ma, dobrze.
Ale tutaj na Dolnym Śląsku są.
Popatrz tego z wierzchu. Już miałem go zostawić, bo był oklejony ziemią. Ustukałem, patrzę, kryształ w środku, nie?
To o,
Uuu.
Ale dopiero po strzale, nie?
tak. Tak.
Zabukowany.
O! To też jest szczotka chyba kwarcowa. Ale mało, ale środek taki.
Ametystowy, fioletowy taki jest, no.
Mhm, fiolet łapie.
Trochę chalcedonu i trochę ametystu. No kurde, dużo, duży, duży.
Jak to możliwe? Takie coś gdzie odbija światło.
A tak cienie robisz, nie?
Ten brzeg trochę jak druga generacja już.
Pokaż, pokaż. Nie, nie, ten jeden.
Takie kolory jak druga generacja ten brzeg.
No ale to nie.
Ale tutaj to jest i ametyst jeszcze w środku dodatkowo, no.
I ametyst się.
To jest trochę jasne światło i wiesz, ten brzeg, co jest fioletowy, wydaje się niebieski, nie?
No. Mhm.
No ale i tak będzie okej.
Jest masakra.
Ale ta barwa jest zajebista, popatrz z zewnątrz, nie?
Tak, tak, ciekawe. Nic nie widać, z zewnątrz zapomnij kompletnie.
Tak, udało się, no.
Bomba.
Udało się, udało.
To masakra. Masakra, czekaj.
No po tego tu ametysta to już jak szorowałem, to go wyszorowałem, nie?
No.
No tu już było widać, że coś jest, tak.
To się pokaże, nie?
O, niebieski.
Zobacz, Radek, tu jak druga generacja, a tutaj o, proszę
<laughs> Fiolet.
I ametyst w środku, nie?
bardzo, nie?
No, o, ale kryształ.
Jeszcze tam ametyst, nie? Dziejku.
Widzisz, bo tam taki pieprznik wystawał tylko, ale z tego też jeszcze odzyskałem. Tak wygląda to.
No widać tu, że coś jest i... No jest agat, całkiem, całkiem.
No. On taki szedł, nie? Łupany.
Aha. Och. Och, ach.
Trzymaj ja tam. Jest ładny, kurwa.
Znaczy co? Dajesz mi tą płytkę?
No daję ci.
No i dobra. Aha, bo to jest dobra. I tu tak już widzę, tak,
No widzisz, potucznie.
No.
tak, tak. To było, o, tu.
No.
Jakoś tak było.
Tak, tak, tak.
No, tu się tego.
No.
No dobra, dziękuję.
Tle słonecznym to jest masakra, kurwa.
Kolory. Piękne kolory.
Mhm. Mm.
Dobra.
No ten to jest bajka.
Jeszcze żeby nie miał tych pęknięć, nie?
No, ale i tak ładnie wygląda.
Ten to jest bajka.
Rzadko takie. To takie rzadkie są. Nawet ja rzadko znajduję.
<laughs> Nawet ty rzadko znajdujesz takie. <laughs>
<laughs> Kolorystycznie, fakturowo podobny jest. Z tymi kropkami takimi dziwnymi.
Tak.
Tak, o, zobacz, no tak. O. Ładny. <laughs> Ładny.
Mhm.
Jakiś...
Sebastian, tu ten czysty agat jest. Tu, nie?
Wyczyścić tylko i może faktycznie lakierem bezbarwnym potraktować. No drewienko. No.
Masz efekt w oleju mineralnym.
Takie petardy, kurde.
Też.
Bomba.
Wszystkie zanieczyszczenia by zeszły i by był idealny.
Ten myślałem, że będzie lepszy w środku.
Namocz go, zobaczymy, jak wygląda, co to jest w ogóle.
No coś podobnego też znam.
No. Także Sebastian mówi, że z odpadu wyciągnął. <laughs> Fajne odpady, nie?
Jeszcze kręcisz? Dobra, to... No kurde, nie?
Tak do końca wiesz,
Jaki fajny odpad, proszę bardzo. Tu jakaś grotka była.
nasypany był wał, nie? Z kamieni. Przecież to jest tak ładne drewienko, nie? A z wierzchu, no tak.
Tak. Trzymaj. To jest jedno drewno.
I jeszcze takie to też jest, nie?
Kolejne drewienko.
Wszystko stąd.
Kolejny drewno.
No stamtąd, nie?
Ta połówka też jest ładna, możemy dołożyć.
No czekaj, przytrzymaj, przytrzymaj.
Tak.
No, spoko, fajne. Kolejne drewienko.
No i jeszcze tam na tej hałdzie takiego agata, to też już źle ostaliśmy, tylko jak on był. Widzisz, w ten sposób myślałem, że będzie naciekowy, nie?
Mhm.
Ten.
Jaspis. No ale jest... Ciekawy jest.
Ale faktycznie myślałem, że będzie miał taki nacieki, wiesz.
Uuu, to jest ten agat na filmie.
No.
Nie.
Jestem ciekaw, co z tej mielonki wyjdzie, nie? A nóż widelec, trzeba przeciąć, inaczej się nie dowiemy. Dobra, tu pierwszy.
Tak. Tak, żeby od krawędzi mniej więcej jakby się udało, bo... <laughs> Zobaczymy.
Ten zloto. Tak?
No, bardziej myślałem... No dobra, dobra.
Nie, no jak chcesz.
Tak myślałem, żeby tylko ten brzeg tak ściąć, delikatnie zahaczając. No zobaczymy, no.
O, no. Jest jądro widoczne też.
No.
Dobrze trafione chyba, nie?
No.
Tak.
W połowie, jak masz twardy agat, jest w połowie przeoczyć, nie?
Jak masz jedną płytkę piaskowca, to poproszę.
O cholera.
<laughs> Jakąś nawet cieńszą, że tak powiem.
I czwórki mam.
To jest bardzo drugiej generacji, jest ładny.
Tak.
Chalcedonu dużo.
Tak.
On wygląda jak co, jak płytka lastriko, taka kurwa drogowa.
No ale jest tutaj z boku agacik.
Nie, to nie, to...
Wszystko
Tak, przezroczysty taki. Bardzo ładne.
Tak, kończymy przygody na dziś. Na zewnątrz już jest ciemno. Jak się filmik podobał, łapka do góry, subskrypcja i do następnego. Trzymajcie się.
Cześć.
Hej.
<laughs>